Na spotkaniu z panem Piotrem Zychowiczem. Tak, dla pana Piotra się należą jak najbardziej. Proszę Państwa, powiem w skrócie. Cieszę się bardzo, że pan Zychowicz zgodził się przyjechać do nas i spotkać z nami, bo jest to postać wybitna, postać, która moim zdaniem wpisuje się w piękną polską tradycję publicystyki historyczno-politycznej, takiej jak Stanisław Cat-Mackiewicz, Antoni Bocheński. I tych nazwisk niestety nie ma zbyt wielu. I myślę, że to, co robi pan Zychowicz, to jest coś bardzo niezbędnego w naszej myśli politycznej, bo nie mamy w ostatnich chyba 20 latach nikogo większej postaci, która potrafiłaby obalać pewne mity, która by chciała i odważyła się polemizować z utartymi poglądami, która by chciała spojrzeć na nasze dzieje najnowsze w inny sposób i spojrzeć w sposób bardzo krytyczny. Dlatego myślę, że to duże szczęście, że pojawiła się taka postać jak pan Zychowicz, która ma odwagę polemizować i wzruszać te schematy. Nie rozwija się polska myśl polityczna, jeżeli nie ma takich postaci jak pan Zychowicz. I chociażby z tego względu trzeba docenić to, co robi. A czy Państwo się zgadzacie, czy nie, no to dzisiaj będzie można o tym z samym panem Zychowiczem porozmawiać. Jaką konwencję przyjmiemy naszego spotkania? Czy będzie pan chciał coś wprowadzić jako wstęp, dobrze?
Tak, tak.
A potem pytania.
A potem
To zaczynamy.
Więc tak, przede wszystkim dzień dobry. Chciałbym na wstępie podziękować panu prezydentowi za te sympatyczne słowa, za zaproszenie, za to, że umożliwił nam mi spotkanie z państwem i dyskusję. I właśnie zapraszam do dyskusji, bo moje książki i wszystkie spotkania, które odbywam w Polsce z czytelnikami, mają właśnie na celu dyskusję na temat naszej najnowszej i tragicznej historii. Także dziękuję Państwu, że poświęciliście ten wieczór już właściwie na spotkanie ze mną. Na wstępie taka jedna rzecz, wbrew temu, co zapowiadałem na Facebooku i wszędzie indziej, niestety książki nie dojechały wskutek nieporozumienia, także przepraszam Państwa bardzo za to. To się na ogół nie zdarza, więc no niestety nie ma i nie będą sprzedawane, to muszę Państwa odesłać do księgarni, ale wiem, że są w Stalowej Woli księgarnia, więc przepraszam. I teraz Co prawda wydałem właśnie książkę Opcja Niemiecka i jestem na to właśnie takie tournée, czy powiedzmy trasa po Polsce poświęcona tej książce. Natomiast ze względu na miejsce, w którym się spotykamy, na dyskusję na temat Powstania Warszawskiego, która się odbyła w Stalowej Woli, między innymi dzięki panu prezydentowi, to postanowiłem, jeżeli państwo nie mają nic przeciwko temu, to chciałbym zacząć i powiedzieć taki krótki, postaram się, żeby to było krótko, jak będę za dużo mówił, to proszę mi tam dawać znaki, że nudzę, o Powstaniu Warszawskim, a potem proponuję, żebyśmy przeszli, może trochę porozmawiamy o opcji niemieckiej, o tych sprawach polsko-niemieckich w tej części pytań i dyskusji. Więc proszę Państwa, chciałbym zacząć od takiego bardzo ważnego rozróżnienia, bo jakby kiedy napisałem książkę o 44, to został przypuszczony na mnie atak, że prawda, no znają to Państwo wszystko, tam pluję na groby bohaterów, podważam sens hołdu, jaki oddajemy powstańcom itd., itd. Jest to oczywiście nieprawda. Powstanie Warszawskie miało dwa oblicza. Pierwsze to jest nieprawdopodobny heroizm naszego wojska, żołnierzy Armii Krajowej, młodych chłopaków i dziewczyn, którzy rzeczywiście przez te 63 dni bili się jak lwy z przeważającymi siłami okupacyjnymi i chyba wszyscy się zgodzimy, że są oni rzeczywiście wielkimi, wielkimi bohaterami, herosami naszej historii i póki będzie żył ostatni Polak, to póty będą stanowić dla nas wzór. Natomiast druga strona Powstania Warszawskiego, i tutaj moje spojrzenie jest bardzo, bardzo krytyczne, to jest oczywiście sama decyzja o wywołaniu tej bitwy na ulicach Warszawy. I nie może być tak, że ten kult niewątpliwy, którym wszyscy darzymy powstańców, jest używany przez gloryfikatorów tej decyzji do terroryzowania wszystkich, którzy mają inne zdanie. Bardzo łatwo używać tego argumentu, żeby zastraszyć wszystkich i zablokować, zamknąć usta tym, którzy twierdzą, że ta decyzja była fatalna. A właśnie ja, jak się Państwo wiedzą i domyślają, jestem jednym z nich. I proszę Państwa, Polska przegrała drugą wojnę światową. To jest rzecz jasna, przegraliśmy ją w sposób potworny. Jesteśmy największymi, byliśmy największymi przegranymi tego konfliktu, wbrew temu, co nam powtarzano w PRL-u, a straciliśmy w tym konflikcie kilka milionów obywateli, wymordowanych przez obu zbrodniczych okupantów, Niemców i bolszewików. Straciliśmy, te straty nawet były olbrzymie oczywiście, ale one były też koszmarne w wymiarze jakościowym. Rozgładzono naszą elitę.
Straciliśmy połowę terytorium ze świętymi dla każdego Polaka miastami Wilnem i Lwowem. Straciliśmy niepodległość na pół wieku, zostaliśmy zwasalizowani przez Związek Sowiecki. No, krótko mówiąc, podczas tej wojny przetrącono nam kręgosłup i jeszcze wiele pokoleń Polaków musi przeżyć, żebyśmy te potworne straty z czasów II wojny światowej odrobili. Jeżeli w ogóle je odrobimy, ja mam co do tego niestety poważne wątpliwości. I teraz chciałem zadać takie pytanie na początku i powiedzieć Państwu, właściwie kiedy myśmy przegrali tą wojnę. Otóż, proszę Państwa, przegraliśmy tą wojnę nie w roku 1945, kiedy była Jałta, natomiast przegraliśmy tą wojnę w styczniu 1944 roku. Wtedy już było pewne, że jest po wszystkim, że niepodległości nie odzyskamy. A mam tu na myśli konkretnie noc z 3 na 4 stycznia 1944 roku, kiedy do Polski wkroczyli bolszewicy. Stało się to na Wołyniu, w rejonie Rokitna i wówczas stało się jasne, że kiedy Armia Czerwona zaczęła zalewać terytorium Rzeczypospolitej, że Polska żadnej wolności nie będzie, bo tam, gdzie stanęła noga sowieckiego soldata, tam jasne jest to, że będzie komunizm i sowiecka strefa wpływów. Przy okazji tak niecały miesiąc wcześniej zostaliśmy zdradzeni przez aliantów w Teheranie i było to już, sprawa była przypieczętowana. I w bardzo rozsądny sposób powiedział o tym Jan Karski, bardzo, bardzo rozsądny Polak, który powiedział tak właśnie na przełomie roku 43 i 44. Polska przegrała drugą wojnę światową i to, co my teraz musimy się zastanowić, to, co musimy zrobić, to się zastanowić, jak my mamy tą wojnę przegrać. I odpowiedź może być tylko jedna. Naród polski od 39 roku do stycznia 44 roku poniósł tak koszmarne i olbrzymie straty, że musimy teraz zadbać o to, żeby te straty minimalizować. Żeby tych Polaków, którzy te straszliwe 4-5 lat terroru przeżyli, żeby oni dotrwali do końca wojny, ratować substancję biologiczną narodu. Ponieważ skoro sprawa jest przypieczętowana, niepodległości nie odzyskamy, to trzeba iść w tą stronę, prowadzić politykę rozsądną. Jak Państwo wiedzą, polityka polska, zarówno londyńska, jak i polskiego państwa podziemnego poszła dokładnie w drugą stronę, to znaczy rok 44, kiedy już właściwie było po wszystkim, był tym rokiem, kiedy naszą krwią, krwią naszych najlepszych synów, żołnierzy Armii Krajowej, szafowano w sposób najbardziej, największy. I żeby nie być gołosłownym, to powiem Państwu taką historię. Otóż są pierwsze dni sierpnia 44 roku i młody, młody powstaniec, zresztą oni wszyscy byli młodzi, przed barykadą otrzymuje kilka postrzałów od Niemców.
Pada, koledzy odciągają go do tyłu, no ale okazuje się, że obrażenia są takie, że on na pewno umrze. No i ostatnie słowa tego chłopaka to są takie. Oczywiście chciałbym żyć, ale to nie jest najważniejsze. Najważniejsze jest to, żeby moja ukochana ojczyzna, żeby Polska była wolna i niepodległa.